Witam was bardzo ponownie na kanale Stare Gry. Nie było mnie trochę na YouTubie, ponieważ e, miałem wyjazd do pracy za granicę, przez co nie byłem w stanie nagrywać. E, tam żadnych warunków nie było, ale tutaj w domu już mam, bo przyjechałem. I postanowiłem, że nagram jeszcze raz od nowa e, serię Plażowe Szaleństwo. Po prostu tak chciałbym jakoś od nowa zacząć sobie tą grę. I ona będzie wrzucona w taką playlistę o jakiejś naz- nazwie, na przykład stare gry albo zagrajmy jeszcze raz. Myślę, że coś w podobie będzie się nazywała ta playlista. No i wtedy nie pomylicie tych nowych odcinków z tamtymi odcinkami, a i tak mało ich było, więc yy, tak to jakoś zamierzam zrobić. Mam nadzieję, że będziecie się fajnie bawić. No i co? Będziemy zaczynać, tak? Dziękuję za zaproszenie, Haniu. Wakacje na plaży to właśnie to, co zalecił mi lekarz. Cieszę się, że ci się tu podoba, Mario. Niestety nie mogę dotrzymać ci towarzystwa. Dlaczego? Dostałam list od mojej mamy. Nie czuję się dobrze i chcę ją odwiedzić tak szybko, jak to możliwe. A co z twoją pracą? Powiedziałaś, że niedługo bierzesz udział w konkursie na zarządzanie plażą. Tak, moim rywalem jest mój były chłopak Krzysiek. Zdaje się, że teraz on wygra. Nie ma mowy. Jedź odwiedzić twoją mamę, a ja cię zastąpię do czasu, aż wrócisz. Jesteś pewna, Mario? Będę bardzo wdzięczna. Pewnie, od czego ma się przyjaciół. No i właśnie e, tą krótką historyjką właśnie rozpoczynamy naszą karierę. I tutaj na początku nie będziemy mieli nic specjalnego do wykonania, jeśli oglądaliście poprzednie odcinki albo znacie tą grę, ponieważ to jest dopiero wprowadzenie do gry tak naprawdę. Dobrze, wyłączyłem podpowiedzi, także chyba się nic już nie będzie pokazywać. Jeśli ktoś nie zna tej gry, naszym zadaniem jest to, aby po prostu jak najlepiej poprowadzić e, plażę. Jak najlepiej, żeby ten biznes wyglądał tutaj. Ja ogólnie bardzo nie lubię słowa biznes, e, dlatego, nie wiem, na przykład wolę słowa w stylu swoja działalność albo coś, coś ten deseń. No ale ogólnie chodzi tutaj, żebyśmy wygrali e, z rywalem e, naszej przyjaciółki, czyli z Krzyśkiem. Musimy rywalizować. I tutaj jak tłumaczyłem wam, o co chodzi, to już ukończyliśmy pierwszy poziom.
E, poziomy tutaj zdobywamy na różne puchary. Najlepszy to złoty, potem jest srebrny i z najsłabszym wynikiem to jest puchar brązowy. I zobaczcie, tutaj mamy wszystkie poziomy, które będziemy musieli przejść, żeby właśnie pokonać naszego rywala. No naprawdę z chęcią przejdę jeszcze raz tą grę, ponieważ bardzo jest fajna, a tym bardziej, że kończą się wakacje, to wiecie, taki klimat wakacyjny jeszcze został, prawda? A jeśli chcecie coś więcej się dowiedzieć o tej gierce, to polecam obejrzeć poprzednie odcinki, które nagrałem jeszcze wcześniej, e, chyba prawie na początku kanału mi się wydaje, to będą jedne z najstarszych odcinków. E, odnośnie dźwięku bawiłem się trochę z nim i mam nadzieję, że będzie w porządku ustawione to wszystko. A jeśli nie, to w następnych odcinkach to jakoś skoryguję, postaram się. Ach, zapomniałem tutaj parasola dać. A w sumie nie jestem pewien, e, ponieważ mi się wydaje, że parasol na pewno daje taki dodatkowy timer, żeby osoba po prostu miała jak najwięcej buziek dla nas. Ale też może jest bonus w postaci na przykład pięciu monet, ale nie jestem pewien, zaraz zobaczymy. Tak, faktycznie mamy bonusik za parasolki. Także najlepiej jak będziemy dawać klientom tutaj e, większą wygodę. Dobrze, okej. Ja ogólnie mam słuchawki, jak nagrywam z jednym uchem takie, w sensie mam jedno ucho odsłonięte, żeby słyszeć, co mówię, aczkolwiek nie mam też takich słuchawek bardzo zasłoniętych, żebym nie słyszał, czego mówię, co mówię, ale tak sobie przyciszyłem tą gierkę, że tak nie słyszę tej muzyki. Jestem ciekawy, jak wy ją będziecie słyszeć. Możecie dać też znać, jak wam się udały wakacje. Ja niestety nie pojechałem, bo musiałem pracować. Ogólnie nie wiem, czy mówiłem wcześniej to na poprzednich odcinkach, ale ten pan to mi przypomina chyba Marka z M jak Miłość. Chyba tak on się nazywał. Nie jestem pewien, ponieważ dawno nie oglądałem tego serialu. Natomiast była taka postać.
Nie wiem, czy on miał braka, brata bliźniaka Pawła, być może. No jeśli coś, to możecie mnie poprawić, jeśli wiecie lepiej. I kolejny poziom ukończony na złoty puchar. Natomiast potem już tak łatwo nie będzie. Ale jeśli będziemy mieć jakieś gorsze puchary, w sensie ja będę zdobywał takie, to po prostu, wiecie co, nie będę e, starał się poziomów przejść na nowo, tylko po prostu będziemy iść dalej, tak? I tutaj będziemy musieli już sprzedawać kanapki. Zapraszamy bardzo serdecznie. Hmm, poczekajcie, zobaczmy sobie tutaj opcje. Wiecie co, ja to powinienem w słuchawkach podgłośnić, jeśli już, ale zobaczymy, jak teraz to będzie brzmiało. Nie mam ogól-, nie mam ogólnie, z tego co pamiętam, żadnego scrolla na słuchawkach, więc szkoda. A nie chcę tutaj wychodzić do menu. O, tutaj już możemy wy-, wybudować kanapeczki, dobra. Także tak, pan chce tutaj szynkę, ser, salami jakieś prawdopodobnie. Myślę, że seria nie będzie długa z tej serii, ale teraz powiedziałem. E, seria nie będzie długa z tej gry, mi się wydaje. Ponieważ jak wcześniej nagrałem cztery odcinki, to było już trochę prawie jedna trzecia mapy zrobiona. No także mi się wydaje, że to będzie krótka seria, ale mam nadzieję, że fajna. A i tak, teraz musimy zamówić kanapki. Jestem dzisiaj trochę taki lekko oszołomiony, można powiedzieć. Albo nie wiem, taki... Jeszcze nie jestem taki pełny energii, a to jest taki mój czas teraz najlepszy, żeby móc ponagrywać. Więc po prostu teraz to robię, ale czuję się ok na nagrywanie. Fajnie, że mikrofon działa, bo trochę sobie leżał i tak dalej.
No powiem wam akurat, że ten mikrofon, który mam, to jest fajna sprawa, jeśli chodzi o to nagrywanie. Nie jest to mikrofon w słuchawkach, tylko mikrofon po prostu oddzielny. Nie jest to też jakiś tego z najlepszej półki, ale jest bardzo fajny. Akurat na mnie w sam raz. Dobrze, teraz jak widzicie będziemy musieli już coś wybudować. Zobaczcie. Zrób trochę ulepszeń, zanim rozpoczniesz kolejny poziom. Sklepik z pamiątkami. E, tutaj nam nie zalecają, a wręcz wymuszają, żebyśmy go ulepszyli. A czy wykupili w sumie, ponieważ e, dalej nie przejdziemy na następne poziomy. Turyści uwielbiają zbierać ze sobą pamiątki z plaży, zabierać. Także kupujemy. I jak widzicie, tutaj mamy też różne inne ulepszenia. Także to naprawdę jest fajna gierka i się dziwię, że ona jest taka mało znana. Naprawdę to jest dla mnie dziwne. <laughs> No ale okej. Ja się cieszę, że ja ją znam. Oj, ktoś tu szaleje chyba. Poczekajcie chwilę, bo tutaj chyba ktoś przyjechał. Może listonosz?
A, okej, już jestem. E, musiałem niestety wyjść, a zapomniałem spauzować nagrania. No niestety tak to jest. E, wiecie co, może zróbcie tak po prostu, że <laughs> że przewincie ten moment, ok? Bo nie chcę tracić tego odcinka, ponieważ naprawdę fajnie mi wyszedł początek. I po prostu no sobie przewiniecie, ok? Te jakieś tam trzy, trzy minuty. Dobrze, bo przyjechał pan sprawdzić licznik wody. A, pauzę mam chyba tutaj, czekajcie, na chyba na minusie albo na plusie, to będę musiał zobaczyć, żeby już na następny raz takich rzeczy nie było. E, także tak, teraz sprzedajemy kanapki i napoje i pamiątki, ok. Może to nawet pięć minut było, ale no, zobaczymy, jak to wyjdzie na nagraniu. Zresztą prawdopodobieństwo jest też takie, że bardzo mało osób zobaczy ten odcinek, a jeśli jakieś osoby zobaczą, to całego raczej nie obejrzą. No chyba, że mi się spodoba ta gra, to może. Laptop się trochę grzeje, ponieważ już ma swoje lata i trochę przeszedł, ale myślę, że to tak nie będzie zbierać tego szumu, żebyście aż tak bardzo go słyszeli. A jedynie mam otwarte okno i przejeżdżają maszyny rolnicze, także możecie trochę je słyszeć czasem, ale myślę, że też będzie jakoś to w porządku tak słuchać. Tak dopiero jakoś chyba jak wyszłem dopiero o tej pauzie pomyślałem, żeby nacisnąć. A na następny raz już sobie tak będę robił. Okej, bo y, pamiątek cztery musimy sprzedać, czyli jeszcze musimy tutaj dokupić jedno. Wybierz niepowtarzalną pamiątkę.
Kiedyś jak byłem mały e, i grałem w tą gierkę, to nie wiedziałem, o co chodzi e, w tym, w tej minigierce tutaj, że wybierz niepowtarzalną pamiątkę, a, a to wiecie, byłem młody, co nie? Tak mówię, jaka to jest niby niepowtarzalna, a to <laughs> chodziło o to, żeby nie było jej dwa razy po prostu. No ale to zaczynałem wtedy tą gierkę, także wiecie. A dwie kanapeczki już sprzedane, to nie będziemy na razie inwestować, choć możemy. Poczekajcie, no bo tu jeszcze jedna pamiątka jest do sprzedania praktycznie. No także nawet, wiecie, nie musimy nawet. Ogólnie mamy takie coś jak reklamy na pamiątki. O, proszę. Są takie coś tutaj jak reklamy i dzięki temu możemy sprawić, że e, no, wiecie, no, jak działa reklama. Po prostu możemy sobie przyspieszyć e, albo zwiększyć też pra- prawdopodobieństwo zwiększenia zakupów różnych rzeczy. O, no i proszę, wszyscy nagle przyszli na pamiątki. Wiecie, dobra reklama jest podstawą. <laughs> Chociaż się też mówi tak, że produkt, który nie potrzebuje reklamy, jest dobrym produktem. To też prawda akurat. No tutaj widzę już większe zadanie będzie. Jestem właścicielem wszystkich plaż wokoło. Kim jesteś? Jestem Maria, przyjaciółka Hani. Będę ją zastępować podczas jej wizyty u chorej mamy. Czy weźmiesz też udział w konkursie? Na to wygląda. Czy ona powiedziała ci, że zwycięzca zostanie moim wspólnikiem? Nie, ale zrobię dla Hani wszystko. Nieważne kto wygra, interesują mnie tylko pieniądze. Zarobisz ich wiele, obiecuję. Także dobrze. E, mianowicie to miałem to na myśli, że będzie większe wyzwanie. Chodziło mi o to, żeby zwiększyć popularność. A popularność między innymi składa się na przykład na tym, żeby ludzie czuli się jak najlepiej na plaży. Także koniecznie będziemy podstawiać e, tutaj pod każde stanowisko kogoś parasol, żeby po prostu tych minek było jak najwięcej. Zobaczmy sobie jeszcze te zadania. pięć kanapek. <laughs> Dobra, no pięć kanapek w sumie musimy sprzedać. I pięć pamiątek, ok. W sumie nie wiem, czy na coś teraz dawać reklamę, czy jeszcze nie.
Dobra, wiecie co? Damy na pamiątki. Może to będzie dobry strzał. Tutaj konik morski. Pani sobie zażyczyła. A pan tutaj chce trójzęba, dobra. Pewnie jak e, musiałem wyjść, pewnie słyszeliście moje psy. W sumie nie moje, a, a ogólnie tam sióstr. No i powiem wam, że no trochę są hałaśliwe, co nie? Ach, się pomyliłem. Już nie pamiętam, kiedy się pomyliłem, ale bardzo rzadko się mylę ogólnie na tym. Poczekajcie, na razie nic nie zamawiamy. Bo chodziło mi głównie o to, żeby sprzedać te trzy po prostu pamiątki. Chociaż trzy. Pamiątek jeszcze nie zamówimy, dopiero zaraz. Trochę mi się tu harmider zrobił. Mówię, dlaczego e, tutaj nie mogę dostarczyć wody, a tutaj po prostu nie była napełniona w tym. Dobra, jest. Mogę zamówić pamiątki. Czekaj. Tak, pamiątki też muszę zamówić. Dobra, pani tutaj chce kanapkę z ogórkiem. Co to jest? Cebula chyba, mi się wydaje. Wiecie co? Nie jestem pewien, jak to będzie. Czy faktycznie ta muzyka nie będzie za głośno może? Przeważnie jak tak była, to była ok. To ja po prostu bym sobie ją potem podgłośnił na słuchawkach, wiecie? A, no tak, teraz... A mamy tylko jedną dostępną reklamę. Kurde, myślałem, że mamy dwie.
Wow.
No to taka trochę lipka. Ale mogę wynająć na przykład kelnerkę. Jakie mamy jeszcze cele? Pięć hamburgerów. A wynajmijmy jeszcze tego pana. I zamówmy kanapki. I to będzie tak e, ogólnie wszystko, jeśli chodzi o inwestycje. E, na ten poziom tutaj. Wiecie, mimo że tutaj te postacie wyglądają tak samo, po prostu żeby e, gra lepiej chodziła, to naprawdę bardzo mi się ta gra podoba i wcale mi nie przeszkadza tutaj to. Och, tylko ta pani będzie teraz e, tak wolniej przenosiła tą wodę niż na przykład my, ponieważ ona, ona się dopiero uczy. Ale okej. Jak już będzie na przykład więcej zleceń na podanie wody czy coś, to wtedy my też wtrążamy do akcji, jak widzicie. A no jeszcze możemy kupić pamiątki, bo to też się będzie liczyć tutaj do tego ogólnego zadowolenia. Ale jak widzicie, już mamy ukończony cel, jeśli chodzi tutaj o te ludki, że tak powiem. Nie wiedziałem, że mamy tylko jedną reklamę, po prostu się zagapiłem. Jestem teraz ciekawy, czy uda nam się zdobyć e, sprzedaż określonych kanapek na czas. A zobaczymy. Czekaj, ta pani nie weźmie chyba. Tak, dobra, na, teraz o tak. O, tak, fajnie, wziął kanapkę, okej, dobra. E, tak, ser, szynka i... I to wszystko chyba było. Proszę tutaj dostarczyć kanapki. Myślałem, że wiecie, że ten pan nam tutaj przyniesie, ale jednak nie. W sumie może by przyniósł, jakby nie miał tych leżaków w sumie do przyniesięcia. Do przyniesięcia. <laughs> Nie wiem, czy jest takie słowo. Chyba nie, ale... No i także mi się wydaje, że chyba na tym poziomie zakończymy ten odcinek, mi się wydaje. Chociaż w sumie No tak, mówiłem, ciągniki jeżdżą i będą jeździć. O, zostało nam pół minuty, więc już chyba po zawodach. Chyba że ktoś nas uratuje. Ale wątpię. Naprawdę nikt nie chce kupić kanapek? O, pani może będzie chciała kanapki? Nie, nie. Ty jesteś ważniejsza tutaj, ale już chyba nie zdążymy, co? Kurde, jeszcze tą zamówiłem, jakby ona nam to zrobiła. Ta nasza pani to może by było. Patrz na sekundy. Patrz na sekundy! Czemu ta pani tak wolno szła? Ach, po co ją wynająłem w ogóle do tego? Mogła być tam. Mogłem jej nie wynajmować. Zabrakło no parę sekund praktycznie w sumie. Ale to było takie trochę intrygujące, powiem wam szczerze. No naprawdę to było intrygujące. Sobie poprawię potem ten poziom, jak będę... Zrobię wszystkie i potem będę miał szare puchary, w sensie srebrne, <laughs> to po prostu sobie poprawiam. I teraz będziemy musieli ulepszyć e, właśnie banana. Coś tak, się nazywa banan. Chciałem to nazwać trochę inaczej, na przykład, nie wiem, jakiś poduszkowiec albo coś, ale nie ma nic lepszego na plaży niż banan. To nie dla dzieci. No, także, także macie tutaj też wiadomość, że to nie dla dzieci. No i co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. I zapraszam was na następny, także trzymajcie się i do następnego.